No cześć ciociu, no co tam znowu? Że co, że znowu akumulator padł, tak? No jak to, przecież kurczę rok temu kupowałaś już. Aha, no. A, i w ogóle nie odpala. Mhm. Nie ładowałaś. Aha, rozumiem. Mhm, jasne. Wiesz co, ja może zrobię jednak taki... O, zrobię taki filmik i będziesz mogła sobie go pooglądać. I na podstawie tego filmiku coś tam na pewno dla siebie znajdzie. Co ty na to, no? Aha. Tak, żebyśmy co roku nie mieli dokładnie tej samej rozmowy, no. No, fajnie. Tak. Aha. No nic, no w tym roku musisz kupić, bo tamten już jest nieżywy, ale za rok może już będzie dobry. To znaczy przeżyje kolejny rok. Aha. No, to fajnie. Hej. Siemanko, siemaneczko, motoptysiaczki. Dzisiaj zrobimy sobie taki odcinek trochę garażowo-warsztatowo, ale będziemy dzisiaj tylko gadać, a nie majstrować. A porozmawiamy sobie dzisiaj o czymś, co jest źródłem energii naszego motocykla, czyli o akumulatorze. Ja wiem, wśród nas są bardziej zaawansowani i mniej zaawansowani oraz w ogóle niezaawansowani, a czasami praktycznie wyłączeni z tego świata technicznego i przeglądając fora różne motocyklowe, a jest tego trochę, szczególnie w okresie przedzimowym, pozimowym i takim czasie, kiedy odstawiamy te nasze motocykle lub nie tak często na nich jeździmy, aż roi się od pytań. Szczególnie tych osób mniej zaawansowanych technicznie. Co robić? Akumulator mi padł, znowu nie działa, czy mam ładować, czy wymienić, czy kupić nowy, czy go ratować. I dlatego właśnie w tym odcinku chciałbym Wam przekazać 10 prawd objawionych dotyczących właśnie jak traktować nasz akumulator, z czym to się je, czemu on służy i dlaczego w ogóle jest i dlaczego tak często ludzie go wymieniają. Zostańcie ze mną, a na pewno dowiecie się coś ciekawego. Nawet ci, którzy pewnie sporo już majstrują, może znajdziecie coś również dla siebie. Zapraszam. Zacznijmy od takiej bardzo podstawowej rzeczy, czyli co to jest akumulator, bo może nie wszyscy wiedzą. Akumulator jest to taka kostka plastikowa, dość ciężka, mniej więcej takich wymiarów, która siedzi przeważnie gdzieś w tej okolicy motocykla, przeważnie pod siedzeniem lub gdzieś w okolicy tutaj baka. Akumulator posiada dwa terminale, plusowy i minusowy. I tak naprawdę to tyle, jeżeli chodzi o zagadnienie, czym jest akumulator i tymi pojęciami jak terminale plusowy, minusowy będziemy operować jeszcze kilka razy w tym filmiku, więc warto je zapamiętać. Wydaje się to absolutnie podstawowe, jednak nieraz się spotkałem z takimi sytuacjami, że ktoś się jednak pomylił, ale o tym później. Prawda objawiona numer 2. Po co w ogóle jest ten akumulator w tym motocyklu? Akumulator w motocyklu jest źródłem wszelkiej energii elektrycznej dla wszystkich urządzeń elektrycznych i elektronicznych na motocyklu. Jakich to zapytacie? Ano takich jak wyświetlacz, kierunkowskazy, lampy, jedne, drugie, trzecie, wentylator, Wszelkiego rodzaju czujniki, komputer pokładowy, tak zwany ECU i inne różne rzeczy. Może macie gdzieś GPS-a, może macie grzane manetki. Ale jak widzicie, w tym momencie jest to wszystko wyłączone i dopiero po przekręceniu kluczyka to wszystko ożywa i to wszystko jest właśnie zasilone z tego akumulatora. Da, chcecie włączyć manetki? Włączamy manetki. Tak, teraz akumulator zasila te manetki. I ten wyświetlacz, i te kierunkowskazy, i tą lampę. I jak byłby silnik gorący, to jeszcze wentylator. Ale najważniejszą funkcją tego akumulatora jest obsłużenie rozrusznika. To rozrusznik powoduje, że silnik nam wstaje i rozrusznik jest najcięższym, najbardziej wymagającym odbiornikiem tego akumulatora. I to właśnie dla niego ten akumulator musi być zdrowy, bo jeżeli on nie da rady ruszyć naszego rozrusznika, nie włączymy silnika i nic się nie stanie. I akumulator zapewnia nam dostarczenie energii do tych wszystkich różnych małych i dużych odbiorników do momentu, aż nie włączymy silnika. Bo jak włączymy silnik, to akumulator już w tym wszystkim nie bierze udziału i jest już w tym momencie tylko ładowany przez alternator. I w tym momencie alternator, czyli taka nasza pokładowa prądnica, ona ładuje to wszystko i akumulator sobie już wtedy odpoczywa i jest już tylko ładowany. Prawda objawiona numer 3 na temat akumulatora, czyli jaki on jest? W jednym słowie mały. Jest malutki, ma malutką pojemność, a to dlatego, żeby ograniczyć jak najbardziej jego i wymiary fizyczne, i jego wagę. I przez to, że jest taki mały i przez to, że ma taką malutką pojemność, tym bardziej trzeba o niego dbać. I co mam tutaj na myśli? Generalnie tylko jedną prostą rzecz. Nie trzymajmy motocykla włączonego, tak jak ja to teraz zrobiłem dla potrzeb tego wspaniałego edukacyjnego filmiku, żeby go nie trzymać w takiej właśnie pozycji bez włączonego silnika, bo wtedy to wszystko, o czym przed chwilą wspomniałem, jest włączone i to te wszystkie urządzenia drenują energię z akumulatora. Tego maleństwa, która tak naprawdę długo nie pociągnie. Dlatego jest tak dość istotne, żeby o niego dbać w taki sposób, że jak gasimy silnik, to wyłączamy od razu kluczyk, żeby to wszystko sobie już nie drenowało akumulatora, bądź po prostu, nawet jak silnik jest włączony, to wyłączamy silnik z kluczyka. I wtedy nie mamy ani chwili, kiedy akumulator jest drenowany po wyłączeniu silnika. I od razu obalając ten mit, nie, wyłączając motocykl z kluczyka niczego nie psujemy.
Ale to już temat na zupełnie inny film. Czwarta prawda objawiona dotycząca akumulatora. Kolejny sposób, aby zadbać i przedłużyć żywotność naszego akumulatora, to jest okresowe doładowywanie tego akumulatora właśnie taką zewnętrzną, automatyczną ładowareczką. Słuchajcie, podłączenie szybko złączki do akumulatora trwa dosłownie kilkanaście minut. Podłączamy sobie taką szybką złączkę do akumulatora. Pyk. I w zaledwie kilkanaście sekund możemy podłączyć ładowarkę do akumulatora i podładować wszystko w dosłownie kilkanaście sekund. Właściwie podłączenie trwa kilkanaście sekund. Ładowanie może potrwać zdecydowanie dłużej, ale dzięki temu, podłączając wasz akumulator na przykład co drugi miesiąc, wydłużycie jego życie znacząco. Moje akumulatory średnio żyją 6, czasami nawet 7 lat. A przy wydatku rzędu około 200 zł za akumulator, myślę, że warto jest zadbać o taki sprzęt, a nie wymieniać go dosłownie co sezon. Ponieważ raz rozładowany poniżej pewnego poziomu, powiedzmy 7, 6, 7 V, to już będzie sprzęt nie do odratowania. Więc może warto o niego zadbać. Piąta prawda objawiona na temat akumulatora. Skoro już wspomniałem o podłączaniu szybko złączki, to warto by było również wspomnieć o tym, jak podłączyć akumulator lub odłączyć, wymienić, wstawić nowe i tak dalej, ponieważ jest to dość często poruszany temat na różnych forach internetowych pod tytułem zmieniłem akumulator i nie działa. Ciekawe co się stało. No tak, albo zamieniłeś bieguny, czyli plus z minusem przy podłączaniu, albo zrobiłeś zwarcie. Zwarcie w momencie odkręcania akumulatora lub jego przykręcania. Już tłumaczę, o co chodzi. Oto jest nasz akumulator. Akumulator minus jest zawsze ładnie zaznaczony gdzieś na obudowie oraz plus. I teraz zapamiętajcie jedno. Minus to jest dokładnie to samo, co rama motocykla. Każdy metalowy element motocykla to jest dokładnie to samo, co minus. I dlaczego to ma takie znaczenie, ten plus i minus? Ponieważ jeżeli przypadkowo odkręcając minus dotkniemy ramy, absolutnie nic się nie stanie, ponieważ jest to ten sam potencjał i tutaj nie zrobimy niczego, żadnej krzywdy. Jeżeli dokładnie to samo zrobimy po plusowej stronie, czyli przy odkręcaniu plusa dotkniemy ramy, zrobimy zwarcie. Uszkodzimy, spalimy bezpiecznik lub uszkodzimy coś jeszcze poważniejszego, jeżeli na przykład taki bezpiecznik wcześniej został źle wymieniony na agrafkę, spinkę, gwóźdź lub inne tałatajstwo. Więc zawsze trzeba pamiętać o odpowiedniej kolejności. Jeśli wyciągamy i odłączamy akumulator, zawsze zaczynamy od odłączenia terminala minusowego na początku, bo jak tu zrobimy zwarcie, to się absolutnie nic nie stanie. Jak już to mamy odłączone, to nawet jeśli nam się zrobi zwarcie między plusem a ramą, to już druga strona jest rozłączona i nic się nie stanie. I w ten sposób zawsze bezpiecznie będziecie w stanie mogli usunąć akumulator, odłączyć akumulator i podłączyć nowy. Przy podłączaniu jednakże robimy na odwrót. Pierw podłączamy klemę, właściwie ten kabel do terminala plusowego, a na sam koniec podłączamy minusowy. Czyli jeszcze raz dla powtórki. Przy odpinaniu akumulatora odpinamy minusowy, potem plusowy. Jak już włożymy nowy akumulator, to pierw plusowy, a na koniec minusowy i gwarantuję Wam, że wtedy nic nie uszkodzicie do czasu, jeśli nie pomylicie plusa z minusem, czyli nie podłączycie czerwonego kabla do minusowego terminala, a widziałem, że tak się też zdarza. Kolejna prawda objawiona dotycząca akumulatora to jest oczyszczenie i posmarowanie terminali, tego plusowego i minusowego, tego punktu styku między akumulatorem a tym kabelkiem, który przychodzi. Zdarza się tak, że wyciągnięty akumulator był zawilgotniony, skorodował i na tych końcóweczkach, tych kabelkach zebrała się taka warstwa utlenienia, czyli powiedzmy potocznie rdzy. Trzeba to usunąć. Za każdym razem jak usuwamy ten kabelek, odsuniemy go, to zarówno złącze akumulatora, ten terminal akumulatora, jak i kabelek z obu stron trzeba taką chropowatą ściereczką albo takim delikatnym papierem ściernym przetrzeć tą warstwę tego utlenienia, tej rdzy, tego brudu, tak aby były dwie lśniące się powierzchnie, a następnie posmarować to wazelinką techniczną. Taka wazelinka techniczna wygląda tak samo jak zwykła kosmetyczna, tylko że jest troszkę inaczej rafinowana, tak czy siak to jest właśnie najlepszy sposób do tego, żeby takie połączenie zabezpieczyć na przyszłość przed właśnie powstawaniem takiej korozji. A dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ ta korozja powoduje znaczne pogorszenie kontaktu między energią przepływającą z baterii do tych naszych przewodów. I w momencie rozruchu, czyli kiedy używamy rozrusznik, pobór prądu, czyli pobór tej energii z tego akumulatora jest tak duży, że każde zabrudzenie na drodze tej energii stanowi spory problem dla akumulatora i spory problem dla rozrusznika, aby ten silnik ciężki ruszyć. I w momencie, kiedy akumulator będzie odrobinę bardziej osłabiony, a to zabrudzenie tutaj będzie, to może spowodować to, że po prostu nie uruchomicie akumulatora. Więc taka prosta czynność zabezpieczy to połączenie, czyli oczyszczenie i posmarowanie go wazeliną, zabezpieczy to połączenie na długi okres i pomoże zarówno w ładowaniu akumulatora, jak i w jego późniejszym użytkowaniu.
A skoro mamy już omówione tematy, jak o ten akumulator dbać, to poruszymy jeszcze odrobinę temat, jak zdiagnozować akumulator, jeśli mamy obawy czy podstawy do tego, że czujemy, że z tym akumulatorem jest coś nie tak. Do tego będzie Wam potrzebny na pewno miernik. Słuchajcie, taki miernik, specjalnie wyjąłem swój taki podróżny miernik, takie bardzo fajne maleństwo, później za chwilę Wam go pokażę z bliska. Słuchajcie, kosztował on kilkadziesiąt złotych, nie pamiętam, 30-40 złotych, ma bardzo podstawową funkcję, idealnie się nadaje do motocykla, ponieważ jest mikroskopijny, lekki i kompaktowy. I co za pomocą takiego malutkiego miernika możemy sobie sprawdzić? To jest właśnie ten mierniczek. Słuchajcie, maleństwo, fajne takie, idealne do podróży. No i teraz tak, co takim miernikiem podstawowym możemy sobie sprawdzić? Popatrzcie. Na początku ustawiamy miernik na V, czyli napięcie stałe, czyli taka kreska prosta lub VDC, czyli napięcie właśnie rodzaju stałego. Przytykamy sobie plusik do plusika, minus do minusika i powinniśmy mieć wskazanie przynajmniej 12,5 V, kiedy motocykl jest wyłączony i jest w stanie spoczynku. Mój akumulator będzie pokazywał więcej, ponieważ dopiero co był okresowo doładowywany i jeszcze trzyma ten podwyższony ładunek. U mnie jest to 13,5 V. Jednak w normalnych warunkach po dłuższym postoju nie powinien pokazywać niżej niż 12,5. Jeżeli włączymy stacyjkę, właściwie przekręcimy kluczyk, to to napięcie spadnie. Ten akumulator jest bardzo świeży i dobrze naładowany, więc widać, że w tym momencie napięcie spada, ponieważ wszystkie odbiorniki w tym motocyklu właśnie zostały włączone i w tym momencie wszystkie światła tylne, przednie, nawigacja, GPS i tak dalej są obsługiwane przez akumulator. I jak widzimy, ładnie sobie to napięcie spada, jednakże nie powinno ono spaść poniżej progu 12,2 V. I wtedy wiemy, że ten akumulator jest dobrze ładowany. Tutaj warto zaznaczyć, że jest to bardzo podstawowa diagnostyka, jednakże daje nam jakiś obraz na to, czy akumulator jest zdrowy, czy nie. Kolejnym testem, który chyba w najlepszy sposób odzwierciedla to, czy akumulator jest zdrowy, czy nie, jest test napięcia, a właściwie spadku napięcia w momencie uruchomienia silnika. Co musimy zrobić? Tutaj trzeba się posłużyć trochę taką odrobiną ekwilibrystyki, czyli w jednym ręku trzymać i mierzyć napięcie na baterii i jednocześnie trzeba włączyć silnik i jednocześnie obserwować wartość napięcia, jaka się pojawi właśnie na tym wyświetlaczu. I ta wartość napięcia nie powinna spaść poniżej 9 V. Ten spadek napięcia będzie trwał dosłownie ułamek sekundy, więc trzeba się dość dobrze przyglądać. Zaraz to zrobimy. Uwaga, jest neutral, jest wszystko. Możemy zapalić silnik i zobaczyć, jaki będzie spadek tego napięcia.
No i widzieliśmy, że tutaj spadek spadł do 9,8. Trwało to dosłownie odrobinkę, więc wiadomo, że akumulator jest w bardzo dobrym stanie. I jednocześnie możemy przejść do kolejnej kwestii, czyli do sprawdzenia, czy alternator, czyli ta nasza pokładowa prądnica dobrze ładuje akumulator. Tutaj widzimy 14,6 V. Teraz wyłączę. Tutaj widzieliśmy napięcie na poziomie 14,6 V, czyli wiadomo, że akumulator jest bardzo dobrze doładowywany przez alternator i wszystko działa świetnie w tym momencie. Jeżeli to napięcie by było niższe przy włączonym silniku niż 13,5 V, no i tutaj się, no to można zacząć dedukować, że coś już jest nie tak z ładowaniem. Jednak te wartości mogą się różnić w zależności od wieku motocykla. Niektóre starsze motocykle miały niższe napięcie ładowania, nowsze motocykle mają trochę wyższe napięcie ładowania, jednakże nie powinno to być tak naprawdę mniej niż te 13,5 V. Jeżeli naprawdę będzie coś źle z tym ładowaniem, to ono będzie rzeczywiście bardzo niskie, czyli będzie w okolicach powiedzmy tych, nie wiem, 13 albo 12,8 czy 12,5 i wtedy wiemy na pewno, że alternator, czyli nasza pokładowa prądnica, nie ładuje z powrotem akumulatora i to może nie jest problem z akumulatorem, a właśnie z tym alternatorem, więc na to trzeba zwrócić uwagę, kiedy zastanawiamy się, czy nam padł akumulator, czy może jednak coś innego. Warto to zawsze zmierzyć, trwa to dosłownie jedną minutę, żeby taki pomiar zrobić, a możemy sobie zaoszczędzić, nie wiem, dwie stówki na wymianie nowego akumulatora. I chyba jedna z ostatnich prawd oświeconych na temat <laughs> jakiego akumulatora? Akumulatora jest fakt, że jeżeli podejrzewacie, że coś jest z akumulatorem nie tak, a nie chcecie jechać do jakiegoś mechanika i powiedzmy wydawać pieniądze, podjedźcie do sklepu. Podjedźcie do sklepu w okolicy, który zajmuje się sprzedażą akumulatora. Ci panowie, czasami też panie, mają na stanie specjalne urządzenia, specjalne testery, które dosłownie w 30 sekund są w stanie bardzo trafnie zdiagnozować, czy wasz akumulator nadaje się do podładowania, czy to jest już kapeć do wymiany, a może jeszcze coś uda im się zdiagnozować. Bo te fajne urządzonka mają zdolności takie, że dosłownie, tak jak powiedziałem, w 30 sekund w stanie są bardzo dużo zdiagnozować i powiedzieć wam, czy musicie szykować się na wydatek, czy może jeszcze jednak ten akumulator da się odratować. No i już chyba takim słowem podsumowania należy dodać taką sprawę, że akumulator, nawet wyciągnięty z motocykla, nawet odłączony, Ulega takiemu zjawisku jak samorozładowanie, które może wynosić nawet około 3% w skali jednego miesiąca. Brzmi to niewiele, ale jednak zawsze, czyli taki akumulator sam się rozładowuje, nawet jak nic do niego nie jest podłączone. A jeżeli zostawimy go w motocyklu i on będzie podłączony, to cały czas urządzenia pokładowe motocykla, takie jak na przykład immobilizer albo alarm, albo na przykład źle podłączona ładowarka USB, cały czas będą ten akumulator drenować, cały czas będą ten akumulator rozładowywać. Normalnie takie wartości zawierają się w przedziale kilku do kilkunastu miliamper, ale nawet taki malutki mikroskopijny pobór prądu rozciągnięty w okresie miesiąca czy 2 miesięcy czasu potrafi sprawnie rozładować nasz akumulator, więc naprawdę istotne jest, aby ten akumulator albo odłączyć, jeżeli zostawiamy coś na dłużej, albo cyklicznie, powiedzmy raz właśnie na te 2 miesiące ten akumulator podładować. Dodatkowo należy wspomnieć, jeżeli zostawicie akumulator, a właściwie motocykl z akumulatorem w zimnym bardzo pomieszczeniu, to mimo wszystko warto, jeżeli ten postój ma być miesiąc lub dwa, wyciągnąć ten akumulator, zabrać go ze sobą do domu i postawić tam, gdzie mu będzie fajnie i cieplutko. I w ten sposób, nie wiem co chciałem powiedzieć, ale generalnie weźcie go do domu, żeby było mu miło i cieplutko. Akumulator naprawdę nie lubi takich bardzo niskich temperatur. Słuchajcie, podsumowując, temat diagnostyki akumulatora, czy jego zdrowotności, życia i stanu jest dość obszernym. Można by naprawdę o tym napisać doktoraty i na pewno są napisane doktoraty na ten temat. Jeżeli ktoś jest bardzo zainteresowany, to odsyłam do pana, który się nazywa na YouTubie Mr. Akumulator. Prowadzi świetny kanał na temat właśnie akumulatorów i można by tu się rozwodzić o gęstości elektrolitu, rezystancji wewnętrznej i prądach rozruchowych i jeszcze parunastu innych takich parametrach. Jednak w tym filmiku chciałem właśnie się skupić na jak najbardziej podstawowych kwestiach, które często wystarczają, żeby sprawdzić, ocenić i przedłużyć życie danego akumulatora. Ponieważ wydatek 200 zł co roku i generalnie upieprzanie się z tą całą procedurą, jeżdżeniem, wymianą i tak dalej jest bardzo łatwy do uniknięcia. Tak jak powiedziałem, moje akumulatory żyją po 6, czasami 7 lat i to się tak naprawdę sprawdza i ogranicza do tych bardzo podstawowych czynności, o których właśnie powiedziałem. Pozdro motoptysiaczki, mam nadzieję, że ten film Wam w jakikolwiek sposób pomoże, a może nawet zaoszczędzi kilka groszy w Waszej kieszeni, które będziecie mogli wydać na paliwko, na śmiganie na Waszych ukochanych motocyklach. Pozdro motoptysiaczki i do zobaczenia na trasie. Hej! Nie, tak nie, o, tak, o. No, odpuść.